Siemanko, witajcie moi drodzy z kolejnego dnia na Teneryfie. Dzisiaj jedziemy zobaczyć jedną z największych atrakcji tej wyspy, do parku Loro. Po drodze prawdopodobnie zatrzymamy się w miejscowości Masca, tak zwane teneryfskie Machu Picchu. Także zapraszam do oglądania. Masca to wioska, która leży na wysokości 600 metrów nad poziomem morza w masywie górskim Teno i daje początek wąwozowi o tej samej nazwie, który biegnie do plaży położonej wśród klifów Los Gigantes. Masca jest jednym z najbardziej popularnych miejsc na Teneryfie i ze względu na urzekające krajobrazy jest miejscem częstych wędrówek trekkingowych.
Do samej wioski, moi drodzy, już nie zjeżdżamy, bo tutaj najważniejszy jest widok. Wioska jak wioska, ale te widoki są obłędne. Że zaraz wsiadamy do auta i lecimy do Loro Park. Los Gigantes, czyli klify olbrzymów, które znajdują się na zachodzie Teneryfy, około 11 km od miasta Santiago del Teide. Osiągają one wysokość od 300 do 600 metrów. Los Gigantes położone jest w miejscu spływania lawy z jednej z ostatnich erupcji, która wpływając do morza osłoniła klify od osuwania się do oceanu. Idziemy jeszcze nad ocean, pokazać Wam kilka widoczków wybrzeża.
Może przejście
Tak.
Żegnam się, moi drodzy, z wami w tym odcinku. Także zapraszam na następny z Loro Parku. Nie wrzucałem go tutaj, bo jednak będzie sporo materiału i cały odcinek poświęcę tylko Loro Park. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, hej. Na zakończenie niniejszego filmu, żeby trochę ograniczyć wasze rozczarowanie, drodzy widzowie, puszczę wam kilka przebitek z Loro Parku. Cała relacja z tego miejsca będzie w kolejnym filmie.